A w dzisiejszej szopce dla reportera.
Ja tego nie zrobiłam, dlaczego?
Zgodnie z tym, jak głosowaliście na Instagramie, będzie o patusach. To jest Agnieszka. Mąż Agnieszki popełnił samobójstwo, ale zanim to zrobił, to przepisał na swojego brata dom i cały majątek, bo Agnieszka to zła kobieta. Czyli Agnieszka z dziećmi mieszka w tym domu, ale brat jej męża chce ją stamtąd wyjebać. Nadążacie? Pamiętajcie, że w takich odcinkach nie możecie myśleć logicznie, tylko pato logicznie. Kamerzysta pokazuje psiaka. Agnieszce to bym proponował jeszcze z dziesięć kilo tej psinie doczepić. Na miejsce przyjeżdża matka i brat tego, co się powiesił. Biedny brat, biedna matka, zła Agnieszka. Takiego chuja. Plot twist. Agnieszka zaczyna opowiadać, jakim to jej mąż był dobrym człowiekiem.
Ile razy ja tu byłam skopana, ile razy ja tu byłam ubita.
Mamusia też zrozpaczona po śmierci synka. Chuja. Plot twist. Agnieszka opowiada, jak mężulek swoją mamusię kochał.
Swoją matkę sponiewierał, aż i tu łokieć złamał.
Patologia pierdolona. Brat tego męża, od razu widać, że doktor socjologii, mówi, że...
Jestem wychowany, że kobiety nie uderza.
Plot twist, bo Agnieszka opowiada, jak najpierw jej groził pałką,
Rukę tutaj i mówi do mnie, bo zginiesz.
a potem tego dzieciaka walnął pałką.
Gdzie cię uderzył?
Tu.
I co wtedy się działo?
Mnie to bolało.
Patologia. Przyjeżdża policja. Tam jest jeszcze babcia tej Agnieszki, taka widać, że dziarska babeczka. I mówi, że ona ma prawo mieszkać w tym domu i robić sobie co chce. Nawet
Mogę zamówić striptiza.
pada propozycja dla policjanta.
I powiedziała, że może pana zaprosić nawet na striptiza.
Uwagi funkcji pełnionej na pewno na takie coś nie pójdę.
A ten policjant widać, że tak niby nie, ale parę złotych by sobie do pensji dorobił. Wszyscy wchodzą do domu i nagle tej matce odpierdala.
Proszę pana, ja tego nie zrobiłam! Tak traktują.
Ale ja- ja-
Co ona sobie myśli? Zamordowała mi dziecko, co jeszcze chce?
Patologia. Pierdolona patologia. Wracamy do studia. A tam pani doktor Zielinko tłumaczy nam, jak działa polskie prawo.
Oni mają tytuł prawny, żeby tam po- przebywać.
Fajna jest pani doktor. Czyli ten brat z matką mogą zabrać ten dom, ale najpierw muszą zapłacić Agnieszce. Piotruś, ile tam wyszło?
Około sto dziesięć do stu dwudziestu tysięcy.
A na koniec wierszyk jako puenta. Kiedy dobrze wiesz, że kobieta przez twojego syna była bita, gnojona.
My naprawdę pani współczujemy.
A ja kurwa nie. Patologia pierdolona.